Tenis stołowy dźwiękowy, wspaniała gra dla osób niewidomych i nie tylko. Zapraszamy do obejrzenia fragmentów pojedynków z drugiego ogólnopolskiego turnieju osób niewidomych i słabowidzących w tenisie stołowym dźwiękowym Sękocin dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Out, punkt dla Pawła.
Osobą, która komentuje przebieg pojedynków oraz daje cenne uwagi graczom, jest Leszek Szmaj, pomysłodawca i twórca tenisa stołowego dźwiękowego.
dwa jeden prowadzi Paweł, podaje Paweł. Antenka gold. trzy jeden. Blockout, punkt dla Pawła, dwa dwa.
Przekroczenie.
trzy dwa wychodzi Paweł na prowadzenie, po sygnale podaje, a ty się skup. Ja też. Skup się w obronie. Podaje Paweł. Out. Remis trzy trzy. Emil.
Przekroczenie.
trzy centymetry przekroczenie, jeszcze mniej energii do przodu. Po sygnale Paweł prowadzi cztery trzy.
Przecięcie linii środkowej.
Tak jak Państwo słyszeli, piłka się w ogóle prawie nie odbijała, toczyła się, robiła taki y, trumor po powierzchni, nie, nie zebrał sygnałów system. Punkt dla Izy, która wychodzi na prowadzenie pięć cztery. Po sygnale Iza. Iza rewelacja, po sygnale Iza. Blockout, remis pięć pięć. Block in, punkt dla Izy trzy dwa. Podaje Paweł.
Przecięcie linii środkowej.
Punkt dla Izy mamy remis trzy trzy, podaje po stole. Po sygnale Iza. Bez sygnału. Punkt dla Pawła cztery trzy. Po sygnale Pawła.
Przecięcie linii środkowej.
I mamy remis cztery cztery. Iza, nie powtarzałem. Out przed anteną dziesięć centymetrów, jeden zero dla Pawła. Blockout, była i poszła. dwa zero dla Pawła po sygnale Mirek.
Uciekła przypióreczka.
Kurczę, no.
To duży brzuch.
Blockout trzy zero dla Pawła po sygnale Mirek. Blockout trzy jeden. Czysty.
Wlazło tu?
cztery jeden między dłonią a anteną. Po sygnale pa Mirek. Blockout pięć jeden. Mirek. Koszykówka, ciało pięć dwa. Po sygnale Paweł. Blockout.
Kurczę, no.
Zanerwowo w tej obronie.
No tak, tak.
sześć dwa po sygnale Mirek. siedem dwa po blokaucie wygrywa Paweł.
Andrzej.
Tak.
zero zero podaje Andrzej.
No, ciało.
Dalej mamy ciało.
Źle stanąłem w obronie.
Mamy wynik jeden zero, podaje Mirek.
Przekroczenie.
dwa zero.
Się zaczęło.
dwa zero podaje Andrzej. Czysty. trzy zero podaje Mirek. Mhm, czysty. trzy jeden podaje Andrzej. Knockout. trzy dwa podaje Andrzej.
Przecięcie linii środkowej.
cztery dwa podaje Andrzej.
Przecięcie linii środkowej.
cztery trzy podaje Mirek.
Przekroczenie.
Prędkości. Grzesiek, bo zaraz wyjdziesz. cztery cztery podaje Mirek. Knockout.
No cóż, mamy piąty punkt dla Mirka, podaje Andrzej.
Przekroczenie.
Sześć, cztery, podaje Mirek. No i czysty. Mecz dla Mirka.
Do mnie. Tak, ale szeroko palce. Ja właśnie to logo to jest taki znak, który mamy na swojej... O, to jest logo. I tak czekasz, a ja, ja się staram ją podać, żebyś zamknęła i ją złapała, ok? Wtedy będziemy sprawniej te pojedynki przeprowadzać. Podaję po stole, Bożena. Super.
I po sygnałach, tak?
Tak. <clears throat> Podaję Bożena.
Zaraz toaleta gdzieś. Tak, spoko. Jak się wyjdzie?
Out. jeden zero dla Mirka.
Tak, trzeba się winąć windę. Do windy?
Bożenka, skup się, broń. Po sygnale Mirek. Piękna obrona Bożeny. Podaje ona. Out. Drugi punkt dla Mirka. Po sygnale Mirek. Ładna obrona, ale lewy łokieć powiedział dzień dobry do stołu. Czyli oparłaś go na stole, to jest błąd. Trzeci punkt dla Mirka. Podaje Bożena. Czysta piłka po przekątnej stołu. Tu była ładna zasłona u Bożeny ustawiona, ale no, piłka była dokładna.
Chyba nawet za antenkę, nie?
Czwarty, tak, przy antenie.
Oparłem.
cztery zero prowadzi Mirek. Bożena podaje ci po stole. Podajesz, Bożena. Out. Już coraz dalej rzucasz, ale jest pięć zero. Broń Bożena, podaje Mirek. Ładnie, ale krzywo. Poszła na lewo, sześć zero. Podaje Mirek po sygnale piłka meczowa. Bożena, masz punkt! No tak!
Yeah!
Bo rzuciłaś z dołu do przodu, bardzo ładnie. I piłka poszła do Mirka, on nie dał rady obronić. sześć jeden dla niego. Dla niego. Podaje po sygnale Mirek.
Block in. Po ładnym meczu wygrywa Mirek. siedem jeden.
Tak, Bożenka, tradycyjna wymiana koszulek.
Po sygnale Mirek gotowy.
Gotowy?
Podaje Marika. Ładne, ale autowe podanie. jeden zero dla Mirka. Po sygnale podaje Mirek. Czysta piłka, dwa zero. Marika. Piękne podanie, super obrona. Po sygnale podaje Mirek. Ładny out, punkt dla Mariki, dwa jeden.
Przepraszam.
Out na lewo był.
Mhm.
Po sygnale podaje Marika. Ciało. Piłka się otarła o biceps.
A, poszła do...
Tutaj dokładnie w tym miejscu. Punkt dla Mariki. Remis dwa dwa. Podaje Mirek. Marika nie zdążyła z obroną. trzy dwa dla Mirka. Po sygnale Marika. Blockout. Remis trzy trzy. Podaje Mirosław. Czysta piłka. cztery trzy dla Mirka. Marika. Na mnie rzuciłaś, czyli na out. pięć trzy prowadzi Mirek. Po sygnale podaje on. Ciało. sześć pięć dla Mirka, podaje Marika. Blockout. sześć trzy. Teraz jest sześć cztery. O, piłka uciekła Mirkowi na out. Prowadzi sześć cztery. Po sygnale będzie podawał piłkę meczową. Marika w skupieniu broni. Nie dała rady. Czysta piłka. Mirek wygrywa siedem do czterech.
Tak.
Mamy. Bloki. jeden zero podaje Mirek. Czysty. jeden jeden. Klaudyna. Blocking.
Myślałem, że to
Mirku.
Jak galareta.
dwa jeden. Podaje e, Mirek. Out. dwa dwa. Podaje Mirek. Blockout. trzy dwa. Mirek.
Przecięcie linii środkowej.
trzy trzy. Podaje Mirek. Blocking. Mamy cztery trzy. Podaje Mirek.
Lewa do prawa.
Taki backspin jakiś taki.
Prawy do lewego, lewy do prawego.
Piąty punkt po blokaucie podaje Mirek.
Przekroczenie.
Znowu przekroczyłeś, Mirku. sześć trzy podaje Klaudia.
Że nie rzucaj zaraz po obronie, będzie sygnał. Podaje Mirek. Czysty, jeden zero.
Przekroczenie.
dwa zero. Blocking trzy zero.
Znaczy, za, zaraz
To są trudne podania. Ciało.
Ciało.
Dawaj trochę łatwiejsze. Podaje Mirek.
Czysta piłka, punkt dla pana Mirka, cztery jeden, podaje Emilia. Out chyba celowo, cztery dwa. Po sygnale Mirek. Blockout, pięć dwa dla Emilii.
Podnieś tam.
Podaje Mirek. Czysty, między końcem paluszka a początkiem anteny. To była szpara i w tą szparę wleciała piłeczka. pięć trzy prowadzi Emilka, podaje ona. Piękna obrona. Piękny out przy antenie. sześć trzy prowadzi Emilka, podaje ona.
Au. Bo się przestawiło. Mhm.
Blockout. Wygrałaś, Emilio, siedem do trzech.
Brawo!
Brawo!
Musiała się bardziej odegrać.
I pilnować kolejności, bo nie może dwa razy pod rząd ta sama osoba rzucić, musi druga osoba z debla, tak? Wszystko jasne? Jeszcze jakieś pytania? Nie. Dobra, no to gogle na twarz. Wszyscy tutaj gotowi. Czy kolejność ustalona rzutów? Czy nie? Nie. No to proszę szybko ustalić.
A to nie musi prawy, tak? To my sobie sami możemy ustalać, czy chcemy lewy rzucać, czy prawy.
No tak, ale na zmianę.
No, no, to rozumiem, tylko że nie ma tak, że...
Ale kto pierwszy, tak, sobie samemu, dobra.
Okej, no spoko.
E, piłka dla mieszanego. Czy dziewczyny gotowe? Tak jest. Podaję mieszany. Ciało. jeden zero dla mieszanego, podają dziewczyny.
Przecięcie linii środkowej.
<clears throat> jeden do jednego. Podają dziewczyny.
Out. Dwa do jednego dla dziewczyn. Podają dziewczyny. Block in. Trzy do jednego dla dziewczyn. Podaje mieszany. Czysta piłka. Trzy do dwóch. Podają dziewczyny. Block in. Trzy do trzech. Podają dziewczyny. Block in. Cztery do trzech dla mieszanego. <clears throat> Podają dziewczyny.
Block out pięć do trzech dla mieszanego.
Mirek gotowy?
Tak.
Prosimy o ciszę. Podaje Iza. Ciało jeden zero. Piłka w stole po obronie. Bez punktu. Podaje Mirek. Blok in, punkt dla Mirka. jeden jeden. Czysto. Przeskoczyła piłka zasłonę. dwa jeden dla Mirka. Iza. Ciało. dwa dwa. Podaje Mirek. Czysta piłka. trzy dwa dla Izy.
Ale dotknął.
Tak, czyli blok in można powiedzieć.
Tak.
trzy dwa dla Izy po sygnale Mirek. Ajajaj, na trzy razy.
Ale próba.
Block out. Czwarty punkt dla Izy. Nie do obrony. Po linii przy antenie. cztery trzy. Piękny out. cztery cztery.
Przecięcie linii środkowej.
Nie poszło. Tak.
Powtórka była super, ale zosta- za mało dźwięku zostawiła piłka. Punkt dla Izy pięć cztery. Po sygnale Iza.
Przekroczenie.
Remis pięć pięć. Podaje Mirosław.
Block out. Na prowadzeniu Mirek. sześć pięć. Pierwsza piłka meczowa po sygnale Iza. Blocking wygrywa Mirek siedem do pięciu, ale było zacięcie! Mamy to bardzo ładnie.
O jest. Dogoniłem.
Gratuluję.